Witam was bardzo serdecznie, moje byczki malinowe, w kolejnym odcinku z CSGO Skinsa, gdzie będzie to jeden z najbardziej ryzykownych odcinków na moim kanale. Wydamy dzisiaj 9300 zł na skrzyneczkę Lucky Serpent. Sami zobaczcie, jak ona tu procentowo wygląda. No jestem przygotowany na najgorsze. Miejmy nadzieję, że najgorszy scenariusz tutaj się nie wydarzy, że jednak dzisiaj no taki Fire Serpencik nam wyleci. No i będziemy szczęśliwi, ale przed tym, zanim to zobaczycie, macie tutaj do wygrania takiego skinka. Żeby wziąć udział na niego, należy zasubskrybować kanał, dzwonić, zostawić łapkę w górę, skomentować ten odcinek dodatkowo, jeśli mnie lubicie, chcecie mnie wesprzeć, możecie tutaj w tym miejscu pisać mój kod adiksoon przez 62O, gdzie dostajecie 10% więcej do wpłaty na stronie. My zaczynajmy tu zabawę. Ogólnie wyniki na skiny będziecie mieli na Discordzie, u mnie na kanale, tam jest kanał wyniki, więc możecie sobie tam wbić. Dzisiaj najprawdopodobniej one będą, w każdy poniedziałek będę aktualizował te wyniki z odcinków z wcześniejszego tygodnia, więc link do Discorda macie w opisie filmu oraz w przypiętym komentarzu. Zapraszam serdecznie, jeśli sobie bierzecie właśnie udział na te skinki na tych odcinkach, to no polecam sobie sprawdzić, czy nie wygraliście. A my lecimy. Stickersy jak na razie nas tutaj witają. Ja jeszcze raz otworzę sobie po 3 i będę otwierał chyba po jednej, nie? <laughs> Żeby się nacieszyć. Bo szczerze powiedziawszy, ten odcinek może trwać nawet minutę, jak będę tutaj po 3 otwierał. Dlatego lećmy sobie troszeczkę wolniej może. Trzeba wierzyć, trzeba tutaj wierzyć, że coś nam wyleci. Dobra, do dwóch możemy dać, do dwóch skrzyneczek. Ile dwa nas będą? 300 zł nas kosztują dwie. Jezu, jest jak na razie źle. No jakby z pierwszych 10 skrzynek nam coś wypadło, to byśmy mieli bezpieczny opening i jeszcze nawet przyjemny, bez tej nutki takiego ryzyka, że nam nic nie wypadnie. No a tak to widzę, będziemy musieli się tutaj martwić. No nawet jakby te rękawiczki nam tutaj wypadły, to by naprawdę było fajnie. Tak na dobry początek. Dobry początek do openingu. No mamy tu 1,5 praktycznie procenta na to, że coś nam odda. No na takich procentach, no trafiałem te skiny, nawet na 1% trafiałem jakieś kosy. 1,5 to nie jest mało, to nie jest dużo. Jest to na pewno taki procent, gdzie da się trafić jakiegoś konkretniejszego skina. My już tutaj mamy 5000 zł. Jest źle. Mamy same stickersy. Boże, żeby ten odcinek się na samych stickersach nie skończył, nie? No taki scenariusz tutaj oczywiście obstawiałem. To przy takiej skrzynce niestety trzeba przewidzieć, co się może wydarzyć. No ale ja mam nadzieję, że tutaj przy tej 5, przy tej sumie, którą tutaj mamy, no to jeszcze coś trafimy, nie? Dawaj, dawaj. No daj, przynajmniej te rękawiczki. Lucky Serpent Case. Specjalnie uzbieraliśmy taki balans. Ostatnio bitwy nam pięknie oddały.
Żeby zrobić coś takiego, nie? I dostajemy jakiegoś kurwa żołnierza w jakimś kasku na pół normalnie metra. Niedobrze, no niedobrze. To nie jest dobrze. Już zaczynam się martwić. Ostatnie 10 skrzynek, ty. Nie 10, nie 20. Ja pierdzielę. Salut. Ja mam nadzieję, że tu za chwilę coś wyleci, nie? Rękawiczki tam przeleciały. Przynajmniej jest o tyle plus, <laughs> że nie robią nam nadziei, nie? Naprawdę. No i wykrakałem. No chociaż to i tak dwa tutaj pola dalej. Chyba jednak dzisiaj na tym odcinku będzie najgorszy scenariusz, jaki może nam tutaj się wydarzyć. Stój! Jest! Ile to jest warte? Ile? Ja pierdolę. <laughs> 2800, najgorszy stan. No dobra, przynajmniej nie będziemy na zero, nie? Przynajmniej nie będziemy na zero. Aha. Na to jest 0,75, a na to jest 0,1. Okej. No dobra. No ale przynajmniej nie zostaniemy z niczym, nie? Jakieś tu rękawiczki mamy. Jest źle. Mogło być gorzej. Ale jeszcze pieniążki są. Więc czekajcie, czekajcie. Może tu jakiś jeszcze Lucky Serpent wyleci, nie? <laughs> Trzeba wierzyć do samego końca. Może coś tu jeszcze łupnie. Miejmy taką nadzieję. Dawaj, dawaj. Rozkręcona jest maszyna tu już konkretnie do czerwoności rozgrzana. Tutaj tych żołnierzy to mamy tyle, że... O! O matko. Jedyna. No niestety. Bejtowało jeszcze chyba na sam koniec nas tutaj na rękawice. No i ostatnie... Stać nas? Nie, nie stać. Ostatnie dwie. Ostatnie dwie. No i niestety, salut. Salut. Ekwipunek. Wejdźmy tam. Wejdźmy. No nie wygląda to dobrze. No nie wygląda to dobrze. Powiem wam tak. Ja mam tutaj ochotę <laughs> zrobić bitwę na odkucie. Takiego jakiegoś all-inka. I chyba to zrobimy, nie? No troszeczkę jestem zawiedziony, no ale no przygotowałem się na to, no ale boli, nie? Boli. Dobra. Znajdźmy tu dobrą skrzyneczkę, na której byśmy mogli sobie tutaj zarobić. Dobra, weźmy, dajmy tą. Takich 10. Nie, dobra, nie, Lucky Serpent nie. Tego przez przypadek to klikłem.
Luckiemu Serpentowi podziękujemy. W ogóle Lucky. Kiedyś ktoś miał takiego psa, co miał tak na imię Lucky, nie? Bardzo fajne imię. Dobra, dodaj do skrzynki. 18 skrzynek, dwóch graczy, nie będziemy tu aż tak szarżować. Utwórz bitwę. No dodamy sobie bocisza, nie? Dzisiaj może nie z Adrianem. Dzisiaj może weźmy tutaj... Ty dobra, biorę bota Adriana, bo ma największy procent win ratio. To teraz musi się spierdzielić, nie? Teraz musi przegrać. Aż takiego dużego procentu win ratio nie może mieć wariacik tutaj. Więc lecymy. Pierwszy skin dla nas. No i to mi się podoba. Drugi skin też chyba dla nas. A nie, dla niego. W dobrym stanie trafił. Tego uspa i ten digiel też w dobrym chyba, nie? Wygląda ładnie tutaj. Myślałem, że jakiś Factory New mu się trafił. Możemy Factory New? 51. No niestety taki sam stan jak mój przeciwnik tutaj trafia. O, Akaczyk! 150, ok, ale on też tutaj Hyper Bestie za 130 trafił. Więc dużej przewagi nam to nie daje. A on tą przewagę tutaj ma. Dobrze, że jeszcze te skrzynki za 200 zł tutaj mamy. To może one nas tu podratują. No przegrywamy to. Proszę, no dawaj tutaj, dobra. Dobry stan? 130, okej. Leciuteńko na podbitkę. Tutaj lipa. 34 ziko. Ta skrzynia nie taka zła. Ta skrzynia nie taka zła, ale on też musi za 180 akacza trafić, no. Myślałem, że wyjdziemy teraz na prowadzenie leciuteńkie, ale nic nam to nie dało. Bo też trafił dobrego skina. Tutaj 28. Ta skrzyneczka za stówkę, no to nie oddaję, tutaj widzę. O, chociaż teraz 120, jest to do wygrania. Jest to do wygrania. Kosa jakaś? O Boże, za 300 uspa dostał. 4 skrzynie. Akaczyk, dobry stan? Okej, dwie. Kosę, daj kosę. Dobra. Jednak nie dobra. Jednak nie dobra. Jednak nie dobra. No i niestety, niestety, niestety najgorszy scenariusz się tutaj pojawił. Przegrana bitwa, no skrzynia nam zabrała, no co prawda, no dała nam tutaj po rękawiczce na jedną rączkę. No i piździec salutów. I tym akcentem, widzowie, się żegnam z wami. Ryzykowny odcinek, jak mogliście zobaczyć. Mam nadzieję, że docenicie. Stawcie łapkę w górę. Dziękuję ślicznie, że oglądaliście. Kocham was. Widzimy się w kolejnych. Nara.